Maćku, witam Cię serdecznie.
Witam.
Cieszę się, że mogłem dotrzeć do Twojej firmy. Mieliśmy okazję się poznać na szkoleniu termowizji defektu, które organizujemy i które prowadzimy. Czym się wyróżniamy? Uczymy posługiwać się to kamerą termowizyjną na, na niskich różnicach temperatur. Nie potrzebujemy dwudziestu stopni mrozu, żeby sprawdzić, gdzie jest defekt. I między innymi takie osoby jak Maciek do nas docierają, które chcą posługiwać się termowizją cały rok. Może Maćku powiedz, czym się zajmujesz, jak długo i, i dlaczego jakby jest Ci potrzebna termowizja defektu do tego, żeby dawać dobrą robotę dla klientów.
Witam, cześć. Tak, od dziesięciu lat zajmuję się izolacją natryskową pianą poliuretanową P U R. Ocieplamy głównie poddasza, dachy, stropy, fundamenty za pomocą piany poliuretanowej. Tak naprawdę skupiamy się na, na dobrej robocie w domach jednorodzinnych. Ocieplamy głównie poddasza i stąd też ta kamera termowizyjna, żebyśmy mogli tą swoją pracę potem zweryfikować, przedstawić swoim klientom, że to, co robimy, robimy dobrze. No i też, też ta współpraca z Tobą, właśnie taki był pomysł, żeby to robić przez cały rok, nie tylko zimą, bo wiadomo, mostki termiczne, straty ciepła głównie kojarzą się z tym, że te, te zdjęcia termowizyjne są robione zimą, ale my chcemy robić to cały rok, chcemy, bo ocieplamy to przez cały rok te, te dachy, więc chcemy to zweryfikować swoją pracę przez cały rok.
Mhm. To jest o tyle korzystne, że budowlanka, szczyt pracy, sezony, sezon prac budowlanych jest od wiosny do jesieni. No i wtedy warto jakby po jakimś wykonaniu poszczególnych etapów przed zakryciem dokonać weryfikacji, czy do, dobrze działa. Tutaj przed nami jest model, który za chwilkę uruchomimy i pokażemy, jaka jest przewaga piany pod kątem wełny mineralnej. Powiedz mi, jakie są, może powiedz jeszcze, ile lat się tym zajmujesz i ile dachów ociepliłeś?
Tak, no zajmujemy się to od, od dziesięciu lat. Jestem współwłaścicielem, założycielem i pomysłodawcą naszej firmy. Od dziesięciu lat zajmujemy się izolacją natryskową ponad osiemset dachów inwestycji.
osiemset dachów.
Tak, zostało przez nas ocieplone, bez żadnej reklamacji, tym się szczycimy. My, tak jak powiedziałem, termowizją, też mamy termo, kamerę termowizyjną od samego początku, więc chcemy, no do, do tej pory tak naprawdę w zimę żeśmy tylko pokazywali swoje, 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 swoją, weryfikowaliśmy tak naprawdę naszą pracę. No i, i, i to, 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 to był dobry, dobry temat.
A powiedz, bo pewnie wiele osób się zastanawia nad ociepleniem swojego dachu, czym się różni piana, bo niektórzy mówią, że otwartokomórkowa, zamkniętokomórkowa, że generalnie piana zło, zła, inni mówią, że dobra.
Mhm.
Jakbyś, co byś ty dobrego powiedział o pianie?
Generalnie to są dwa różne materiały. Piana i wełna czy wata. To są Piana otwartokomórkowa jest dedykowana na poddasza.
Ale piana otwartokomórkowa.
Piana otwartokomórkowa oddycha, przepuszcza parę wodną, jest bezpieczna dla konstrukcji drewnianej.
Mhm.
Jest dedykowana na poddasze, tam gdzie będziemy mieszkać. Natomiast piana zamkniętokomórkowa bardziej ma zastosowanie w przemyśle. Oczywiście w budownictwie jednorodzinnym również, tarasy, stropy, fundamenty, można na dachy, ale to wiadomo, że, że wiele rzeczy trzeba spełnić. Przede wszystkim wentylacja mechaniczna, tak, rekuperator, dobrze by było, żeby w takim obiekcie była zainstalowana, ponieważ piana zamkniętokomórkowa nie oddycha, nie przepuszcza pary wodnej, ma inne właściwości termiczne. Tutaj na tym modelu jest pokazana izolacja piany zamkniętokomórkowej i, i wełny. Natomiast tak jak, no, żeby był model, że tak powiem, <laughs> przedstawiony lepiej, ale generalnie dedykujemy pianę otwartokomórkową na poddaszu.
Okej, czyli ty się na tym znasz, robisz pianą, nie miałeś od dziesięciu lat żadnej reklamacji, że coś jest źle, tak.
Tak. Tak.
Że ktoś tam robi przeróbkę i nagle się okazuje, że więźba jest powiedzmy, nie wiem, czarna, już tam gnije i tym podobne.
Tak.
Natomiast jeszcze jedno odnośnie piany, powiedz mi taką rzecz, dlaczego ty byś wybrał dla siebie pianę na przykład do domu, a, a nie wełnę?
Ja powiem tak, od dziesięciu lat to robimy i tutaj, gdzie siedzimy, w tym, stoimy w tym budynku, to pierwszy budynek, który ociepliłem, to jest ten, to jest nasze biuro, nasz garaż. No bo jeżeli zacząć, no to wiadomo, zacząć od siebie. W dwa tysiące dwunastym roku piana nie była tak popularna, każdy miał do tego jakiś taki stosunek no, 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 negatywny, bo, bo nie było dużo materiału i wiedzy.
Wiedzy, nie było wiedzy. Mhm.
Natomiast dzisiaj wiemy, że to jest zdecydowanie lepszy materiał niż, niż wata, wełna, przede wszystkim monolit, przede wszystkim szczelność, przede wszystkim jednolitość, przede wszystkim znakomite, rewelacyjne właściwości termiczne. Ona, ta wełna, ta piana zachowuje się inaczej jak, niż, niż wełna, ona jest monolitem, tu wełna jest, nie jest, nie jest jednolita.
A powiedz, powiedz mi taką rzecz, bo czasami są wątpliwości odnośnie P P O S, pożarów i tak dalej.
Mhm.
Jak tutaj byś porównał te dwa materiały?
Wiadomo, że materiał piana poliuretanowa, no to, to, to jest, ma klasę palności E. Głównie pracuje na tej piance, klasy, klasie palności E, wełna ma A jeden. Natomiast materiałem jest bezpiecznym, ponieważ nie przenosi ognia, jest, jest materiałem samogasnącym, trudno zapalnym. Nie mieliśmy przypadku, że, że tam jakiś był problem. Oczywiście poliuretan jest, nie wiem czy sobie Państwo zdajecie sprawę, ale poliuretan jest według tutaj dostępny w każdym, w każdym domu, bo, bo nie wiem czy wiecie, ale w lodówce lodówka nie jest izolowana styropianem czy wełną, tylko pianą poliuretanową. Śpimy na łóżku czy gąbce z poliuretanu, na fotelu również w aucie jest, jest poliuretan.
Więc, więc tak jak powiedziałem, no on jest dostępny w aucie i tak dalej.
Ja zauważyłem, badając dachy przez dwanaście lat, też zbadaliśmy już ponad pięć tysięcy budynków i dachy często z wełną mineralną. Wydaje się, że wełna mineralna jest materiałem niepalnym klasy A jeden, tak?
Tak.
Natomiast okazuje się, że wełna jest rusztem zatrzymującym powietrze w dachu i często zdarza się, często, no jeżeli pojawiają się pożary, to w dachu mamy zamknięte powietrze przy wełnie mineralnej plus więźba dachowa, czyli materiał palny. Wystarczy, że pojawi się źródło ognia, no i pożar gotowy i takie filmiki możecie znaleźć Państwo na YouTubie. Także to, że wełna nie jest palna, to nie znaczy, że nie spali się dach z wełną mineralną, więc tutaj jakby te zalety i wady jakby troszkę się kompensują, mając świadomość tej fizyki budynku i, i jakby przyczyn składowych może ognia i, i przyczyn pożaru. Dobrze, zaraz pokażemy na tym modelu, aby łatwo było, można porównać jakby parametry i dlaczego układanie wełny w dachu jest ważna, bo ona była wykonana dokładnie, ale równie ważna jest folia, która zatrzymuje z jednej i z drugiej strony, tworząc odpowiedni mikroklimat w wełnie, natomiast piana już sama w sobie to zastępuje. Zaraz uruchomimy ten model i porównamy, jak to wygląda. Tak jak wspominaliśmy przed chwilą, chcemy pokazać model, który porówna termoizolację wełną i pianą i bardzo ważny element, którym jest przemieszczanie się powietrza. Maćku, jeśli mógłbyś włączyć. Bardzo fajny model, pewnie czasami to widzicie na jakichś targach. Można zobaczyć, jak piłeczka wyskoczyła do góry i będziemy śledzić temperaturę. Spróbujemy się tutaj do tej temperatury zbliżyć, aby można było zobaczyć. Na razie te temperatury są porównywalne. Wyobraźcie sobie, że to jest wasz dom, jest poddasze użytkowe, nieużytkowe, strych. Zobaczmy, jak te temperatury będą się zachowywać. Aby zapewnić jedno, jednakowe, porównywalne źródło ciepła, wykorzystano żarówki, które świecą w ten sam sposób i dają tą samą ilość energii. Są umieszczone tak samo pod warstwą termoizolacji. No i powoli nam to rośnie. Po krótkim włączeniu tego modelu okazuje się, że model, gdzie jest wełna mineralna i jest przedmuch, wyraźnie wskazuje, w jaki sposób migruje ciepło przez wełnę mineralną. Co ważne, również jeżeli będzie zimno na poddaszu, to ten chłód też będzie przenikał przez wełnę w postaci takiej migracji mniej lub bardziej intensywnej przez wełnę. Czy zgodzisz się z tym, Maćku, że to jest kluczowy element różniący te dwa różne materiały?
Dokładnie. Przede wszystkim szczelność, przede wszystkim monolit, a również sposób wykonania, bo widzimy, że Często na obiektach spotykamy się z niechlujnie położoną wełną czy watą, natomiast tutaj widzimy po prawej stronie monolityczny, jednolity, jednolite ocieplenie z piany, a po lewej stronie no, wa-, wata, która jest ułożona w taki sposób, jaki jest z reguły położona na naszych domach.
Czyli można powiedzieć, że ocieplanie poddasza, stropu w pianą poliuretanową pozwala na to, aby utrzymać bardziej stabilną temperaturę na poddaszu użytkowym czy na strychu, zależy jak wykańczamy, oraz no, pozbywa to się mostków termicznych, tak? Czyli na przykład przy ścianach, w różnych szczelinach, zakamarkach ta piana dużo lepiej wypełni. Również przestrzenie wokół, powiedz mi, jakie masz doświadczenie, jeżeli chodzi o prze, prze, docieplanie w przestrzeni wokół okien połaciowych, bo to są bardzo trudne elementy konstrukcji, tam jest bardzo gęsto elementów konstrukcyjnych, belek. Jak to wygląda przy ociepleniu pianą?
Tak, ocieplanie pianą pozwala szczelnie i monolitycznie wypełnić właśnie te trudno dostępne miejsca za murłatą, przy oknach, przy kominach. Tak, przy oknach dachowych jest o tyle problem i tyle bardziej skomplikowana, skomplikowane rzecz, że, że okno często jest usadowione w taki sposób, że jest mało miejsca przy krokwi i, i tak naprawdę wełną czy, czy innym materiałem izolacyjnym nie, nie ma możliwości, żeby to, ten mostek tutaj, to miejsce trudno dostępne, żeby wypełnić pianą. Jak najbardziej jesteśmy w stanie to zrobić. Na naszych zdjęciach, z naszych realizacji można to zobaczyć, że mamy taki patent na to, żeby te miejsca uformować. My na to mówimy skrzynka. Mamy swój patent, jeszcze raz pomówię, żeby, żeby to dobrze, szczelnie zrobić. Badamy potem to kamerą termowizyjną i tak naprawdę nie ma, nie ma problemów z, z mostkiem termicznym czy ze stratą ciepła. A to jest bardzo newralgiczne miejsce.
Czyli wyczerpaliśmy w miarę temat takich najważniejszych informacji w tym krótkim materiale odnośnie różnic, zalet. Jeżeli będą pytania, to klienci gdzie się mogą zwrócić, jak cię znaleźć?
Przede wszystkim można mnie znaleźć na Facebooku.
Czyli to jest ta marka Spargo, tak?
Zachęcam. Tak, no to jest nasza marka Spargo. Jestem bardzo aktywnym, że tak powiem, na Facebooku, aktywną firmą na Facebooku. My, my mamy swoją siedzibę na Śląsku, natomiast tak naprawdę dojeżdżamy do trzystu kilometrów i te realizacje wykonujemy. Także śmiało można do mnie zadzwonić, do mnie zapytać o, o, o doradztwo w zakresie ocieplenia swojego poddasza. Ja bardzo chętnie przyjadę, również jeżeli taka będzie potrzeba, przedstawię dokumentację, dam próbkę piany, przede wszystkim do klienta, jeżeli już jadę, daję próbkę pianki, tą, którą wykonuję, bo tych pianek jest kilka rodzajów, jedne są, one mają właściwości, że tak powiem, różne.
To jest, przepraszam, że ci przerywamy, to jest bardzo ważne, bo jakby zwykły człowiek, który jakby nie zna się na materiale, nie rozróżni tych pian między sobą.
Dokładnie. Dokładnie, dlatego też ym, zawsze do klienta przyjeżdżam przygotowany, daję dokumentację, co to za produkt, co to jest za, e, za e, jaki jest producent, daję kawałek próbki pianki, żeby sobie można z nią zrobić różne rzeczy. Klienci, wiem, że klienci topią w wodzie, palą, próbują różnych rzeczy. Oczywiście ja też odpowiadam na takie pytania przez telefon czy, czy, czy mailowo, także ja zachęcam do, do polubienia mojego fanpage'a Spargo Izolacje lub wejście po prostu na stronę internetową Spargo, ocieplenia natryskowe. Także zachęcam, numer telefonu również jest dostępny. Jeżeli będziecie do mnie dzwonić, to, to, to też trzeba kilka pytań. Mam zawsze do, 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 do klienta, także trzeba się też przygotować, jeżeli chodzi o metraż, o, o, o czy to dach jest dwuspadowy, czy, czy wielospadowy. Wiele pytań mamy, żeby po prostu przedstawić tą, tą wstępną ofertę telefonicznie, a jeżeli już będziemy na takim etapie, że się, że się dogadamy, czy że wzbudzę Państwa zaufanie, to ja przyjeżdżam i na miejscu ustalamy wszystkie szczegóły.
Jeżeli ty deklarujesz odpowiednią jakość piany, to taka, taka piana będzie o takim, a nie innym parametrze. No i jakby nie mając żadnej reklamacji, a dając gwarancję rękojmię, nie miałeś żadnego niezadowolonego, niezadowolonego klienta, czyli no, jeżeli na czymś się nie znamy, to musimy się oprzeć na zaufaniu do osoby. To zaufanie to masz bardzo fajnie zbudowane. Dodatkowo jesteś w stanie sprawdzić swój dach, jakość swojej pracy w, w środku lata, więc nie ma potrzeby czekać do zimy, można to zrobić w lecie. Maciek wie, jak to zrobić, nasi specjaliści też wiedzą, jak to zrobić. Także dziękuję Ci, Maćku, za gościnę dzisiaj, za ten model bardzo, bardzo taki obrazowy. Zapraszamy do konsultacji. Zapraszamy przede wszystkim na fanpage'a, bo ktoś, kto pośledzi troszkę fanpage'a Maćka czy Spargo, to tam właśnie jest sporo wiedzy, można tam uzyskać wiedzę, materiały zdjęciowe, wideo, także sam, sam byłem ciekaw, jak to wygląda. Dziękuję Ci bardzo, Maćku, do zobaczenia w terenie u klientów.
Dziękuję bardzo.
Cześć, do zobaczenia.
Pozdrawiam.
Drogi widzu, dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Jeżeli zainspirowaliśmy Cię tematem termowizji defektu, zapraszamy na naszą stronę w w w kropka termowizja defektu kropka p l. Możesz na niej w prawym górnym rogu znaleźć przycisk Znajdź specjalistę i poszukać, czy w Twoim rejonie są już osoby, które zostały przez nas przeszkolone i potrafią zrobić badanie termowizyjne nie tylko zimą, ale również wiosną, jesienią, latem Twojego dachu, tuż po pracach albo przed pracami. Możesz zweryfikować, w jakim stanie masz dach. Nie musisz czekać do zimy, nasi specjaliści się na tym znają. Pracujemy na niskich różnicach temperatur, potrafimy ocenić dach o każdej porze roku. Zapraszamy i dziękujemy za skorzystanie z naszego materiału wideo. Do zobaczenia w terenie.